Bardzo serdecznie Państwa witam. Proszę przystąpić do terapii w stanie maksymalnego spokoju, wyłączyć wszystkie myśli dotyczące codziennych problemów, których mamy ostatnio niemało. Za chwilę złapiemy się wszyscy za ręce. W sposób, który podamy, panie pielęgniarki i panie z obsługi pomogą Państwu w tym. Ten krąg trwać będzie pół godziny. W czasie kręgu proszę bezwzględnie wykonywać wszystkie polecenia pana Franciszka. Po kręgu nastąpi kilkuminutowa przerwa, w czasie której Państwo odpoczną. Po tej przerwie będzie następny krąg, który trwać będzie około dwudziestu minut. Również w ten sam sposób będziemy trzymać się za ręce. Wszyscy Państwo powinni kontynuować leczenie u lekarzy. Prosimy o zgłoszenie się do lekarza najpóźniej dwa miesiące po spotkaniu z panem Franciszkiem. Proszę również nie zaprzestawać łykania tabletek i korzystania z innych środków farmaceutycznych, które są niezbędne do zachowania Państwa sprawności. Za chwilę zaczynamy. Proszę złapać się za ręce, rozluźnić. Proszę bardzo wygodnie usiąść.
Dzień dobry Państwu. Przystępuję z miejsca do pracy. Głęboki wdech. Jeszcze głębi powietrza więcej. I wydech. I ściskamy dłonie. Proszę Państwa, przy wdechu nie otwieramy oczu, zamknięte oczy. Zamknij Pan do oczka. Pochylamy główki, oczy zamknięte. Silnie ściskamy jeszcze raz dłonie i rozluźniamy, ale trzymamy. Paluszki muszą przylegać przy dłoniach. Jest moment naszego rozmyślania. Odsuwamy wszystkie myśli. Myślimy tylko o tym, o naszym zdrowiu, że choroba będzie odchodzić, będzie nas opuszczać, będzie nam za chwilę coraz lepiej, będziemy się czuli. I tak właśnie w tych myślach pozostawiać. Proszę Państwa, odczuwam, że jest dobre połączenie. Za chwilę już Państwo będą odczuwali, czy zwiększenie tętna. Odczuwamy, że dużo już powietrza wchodzi, szczególnie dla tych, co mieli problemy z oddychaniem, z astmą. Czujemy, że dużo, dużo więcej powietrza. Głęboko, jeszcze raz.
Henryk Ladorski, jestem prezesem Stowarzyszenia Radiestetów Poznańskich pod nazwą Klub Radiestetów Poznańskich. Jeśli chodzi o bioenergoterapię, jest to oczywiście jeden ze sposobów leczenia znany od bardzo dawna. Z tym, że uważam, iż u nas, zwłaszcza w ostatnim czasie w Polsce, został troszeczkę prowadzony innymi metodami niż to bywało dawniej. W przeszłości energoterapeuci Indywidualnie zajmowali się pacjentem, teraz tworzy się pewne łańcuchy, które mają w sobie pewne niebezpieczeństwo, mianowicie chodzi mi o to, iż nie wszyscy pacjenci są równi pod względem swojej siły bioenergetycznej. Również nie są to te same schorzenia, jak zauważyłem dzisiaj. Jedni są, mają dolegliwości stawowe, inni z sercem i tak dalej. I myślę, że pod tym względem trzeba byłoby grupy wyrównywać. Sądzę również, że grupa no, tych dwustu czy trzystu osób, jakie dzisiaj tutaj widzę, jest za dużą grupą i powinny to być seanse wykonywane w mniejszych grupach. Byłaby to potrzeba wynikająca z doboru pacjentów oraz dostaliby chyba większą porcję energii, bioenergii, tak zwanego dawcy.
Zamykamy oczy i pochylamy się. Każdy wyobraża sobie swą chorobę, tak jak zaznaczyłem. Widzimy ją, ale już uleczoną. Tak sobie żądamy, taka musi być wola. Wstajemy, proszę Państwa. Wzajemnie sobie dziękujemy za ten moment przeżycia tego eksperymentu, proszę Państwa. I proszę rączki zwolnić i odruch. Swobodny odruch. Zupełnie tak poruszać, próbować, co jeszcze boli, co nie. O, ból zanika. Zupełnie swobodno. I dziesięć minut przerwa.
Wszyscy Państwo będziecie dotknięci indywidualnie. Także bardzo proszę o dyscyplinę, proszę się nie pchać. My będziemy sterowali, w jaki sposób Państwo będziecie podchodzili do pana Franciszka. Wszyscy Państwo zostaniecie dotknięci indywidualnie.
Już, tu, tu kręgosłup.
No można rękoma sięgnąć do podłogi? Można? Poprawiło się? Tak. Nie boli, dobrze. To był kręgosłup.
Otrzymacie Państwo ołówki i na odwrocie karteczki z zawiadomieniem zapiszecie swoje odczucia. Jeśli ktoś z Państwa będzie odczuwał jakieś dolegliwości bądź ustąpienie bólu, poczucie ciepła, mrowienie i tak dalej.
Więc właśnie jak tak, to nie mogłam, musiałam ojej, ojej, tak wstawać w domu. A jakoś teraz mi lżej wstać było. Już mnie takie dolegliwości nie były, lżej wstałam z krzesła.
No mam nadzieję, że trochę czułam mniejszy ból w nogach. Jak zawsze miałam takie silne bóle, tak jakby takie ciepło czułam przyjemne w nogach i jakby mniej to.
Tak mnie, mówię, strasznie bolało, jak wstawałam tutaj, a tak wstałam bez bólu raczej. No zobaczymy, jak będzie dalej, prawda?
No więc jak żeśmy się trzymały, to tak strasznie takie tętno przechodziło, taki silny prąd przechodził. No poza tym jeszcze ulgi nie czuję.
Ja nic specjalnego nie odczułem. Może, może trochę ciepło mi było w pewnym momencie.
Takie drgawki jakby były w rękę, tak.
I żołądek, żołądek. Taki zdjęty stale było, no to niby mi teraz od, y, ulżyło niby jakoś tak. Tak odczuwam.
Ja zupełnie nic nie odczułam, tylko na początku rozluźniłam się tak więcej niż przed tym, a tak to nic.
Na początku to tak jakby mi prąd przeszedł z jednej ręki przez obojczyk i przez drugą.
Sądzę, że czas, w którym należy się spodziewać jakiejś poprawy, może być dość długi, nawet miesiąc, dwa. No. Uważam, że coś w tym jest i na pewno jest dużo w tym prawdy. Uważam, że w każdym z nas tkwi coś, czego dokładnie nie znamy. Taki jesteśmy bardzo zalatani, zabiegani z dnia na dzień i pomijamy ten nasz środek, nie potrafimy chyba wyzwolić czegoś, co tkwi w nas, aczkolwiek nie jest chyba najbardziej znane.
Romana Brzezińska, Słowo Powszechne. Zorganizowaliśmy to spotkanie wspólnymi siłami trzech redakcji: redakcji Głosu Wielkopolskiego, Słowa Powszechnego oraz Rozgłośni Poznańskiej Polskiego Radia. Jest to nasza próba właściwie jednorazowa, są to trzy spotkania. Tym niemniej mam jeszcze około sześciu tysięcy listów od y, słuchaczy i czytelników. I w tej chwili zastanawiamy się nad tym, komu przekazać kontynuowanie tej akcji, bowiem my jako redakcja już w tej chwili opadamy z sił, ponieważ natłok spotkań z Państwem, którzy przychodzicie do nas do redakcji, telefonujecie, usiłujecie skontaktować się indywidualnie z panem Feldmanem, prowadzi do tego, że my już niebawem nie będziemy mogli prowadzić naszej działalności zawodowej, bowiem wyłącznie zajmujemy się sprawami pana Feldmana. W związku z tym bardzo by nam zależało na tym, aby po tym spotkaniu, w którym uczestniczą w charakterze obserwatorów osoby ze środowiska medycznego oraz z różnych organizacji społecznych, aby ktoś znalazł się, kto zechciałby prowadzić, kontynuować te spotkania, ponieważ one są rzeczywiście potrzebne, jest ogromne zainteresowanie i przede wszystkim są efekty. Mamy tutaj kilkanaście przypadków na każdym spotkaniu, kiedy ludzie wychodzą bez dolegliwości i czują się po prostu o wiele lepiej. Dlatego uważam, że warto byłoby kontynuować te spotkania, ale musi znaleźć się organizacja, która będzie je kontynuowała.